Widzowie, dziś znów nagrywamy odcinek z moim bratem, tym razem w Brawl Starsa i gram sobie w Knockouta. No ja gram ośmiobitowcem, Wiktor Dynamike'iem.
Ja tym Majkiem.
To kim? Kimś na pewno.
Logo.
Ja gram ośmiobitowcem, bo się na nim pocę, mam go...
Ja ośmitowcem.
No dobra, ale ja mam ośmiobitowca. Okej, może na dwunastej randze, ale na drugim koncie mam go na dwudziestej nawet. Dobra, to ja sobie zabiorę Edgara. Edgara.
Albo nie, ty by. A.
Ech, już trudno.
Albo by, albo już, albo teraz będę Edgarem.
<laughs> No nie, bo ja teraz jestem Edgarem, a ty na komputerze nie umiesz grać. No, bo ja sobie na komputerze gram w Brawl Starsa.
Mi pokaż jak.
Ui, walkie talkie.
Tak.
Żałuję, że zagrałem Edgarem. Edgar jest dziwny,
No nie, byłem ośmitowcem.
ale gówno. <laughs> Oni! Oni! Ja dednąć!
Mm.
Dobra, nie, żałuję. Ja muszę być ośmiobitowcem. Bo ja, po ośmiobit, jak ja byłem ośmiobitowcem, to cały czas wygrywaliśmy.
Mm.
Ty nie umiesz grać ośmiobitowcem, chociaż że...
Ale zobacz.
No zmień, chłopie!
Nie.
No dobra. Do, do Draco sobie zagram. Draco sobie zagram. Drakuś! <laughs> Jakby, no słyszycie głos Brawl Starsa, chociaż że tak naprawdę nie słyszycie. Bo Wiktor ma wyciszone, więc to z komputera słychać. Lecimy. I proszę was widzowie, dobijcie mojemu bratowi pięćdziesiąt subów. Tam wrzuca shortsy, już wrzucił chyba shortsa. Tak, wrzucił shortsa. Chociaż nawet zobaczę na jego kanał, tak z pewności.
Czy co wie, ja zginąłem.
No wow, dobra, zaczęła się runda. Ja sobie to też już odpalę.
Nie, ja cię nie niszczę. Ja...
Spoko. Spoko, bo ty mnie nie możesz niszczyć, bo jesteś w moim teamie. Łe. O! Zabiłem tyle osób!
Szybko. YouTube. Na ten kanał oczywiście będziecie ten film. Wiktor dwa dziewięć. No. I ma już trzy shortsy. I na tych dwóch shortsach yy, są filmy z tego. Więc...
Cześć Kuba, no idź Kuba.
No poczekaj, o, dobra, wróciłam. No i Wiktor ma dziesięć subów, dobijcie mu tam sześćdziesiąt subów. Napisał nawet posta, że będzie wrzucał codziennie filmy. No wczoraj nie daliśmy rady, bo byliśmy zajęci akurat. Ale dziś się postaraliśmy. Jest pro... Jest problem. No wiem, żebyś nie grał ośmiobitowcem. No kurde, poschodzisz mi rangi tym Draco.
No ja to nie będę oznaczył.
Ty sobie już chyba zszedłeś z rangi, nie wiem.
Będę
El Primo is here. Zagrasz El Primo? I tak nie wiem, kiedy nawet zdobył El, El Rudo Primo.
nie, nie słychać.
Ale właśnie ty masz nie słyszeć. Bo inaczej będzie zacinać i nie będzie słychać e, widzów. Dołączajcie do naszego klubu legendy. Jak widzicie, to jest moje drugie... A, wy nie widzicie. A, to pokażę na, na koncie Wiktora. Dołączajcie do naszego klubu legendy. Ja na tym koncie gram.
Kuba, napisz się. Napisz się. No to się napisz.
A to jest moje główne konto. I na nim mam kita i tyle zadymiarzy. Czasami będę grał na tym koncie, a czasami na tym, na którym teraz, czyli na Król Tryflej.
No dobra, to teraz daj.
Chłe.
Chłe.
Chłe, chłe.
Chłe, chłe.
Chłe.
Le.
Dobra, Wiktor, nie wykupiamy się. Jesteśmy mądzi.
Młodzi?
Mądzi jesteśmy. <laughs> Jezus Maria, Wiktor.
Młodzi jedziecie!
Tobie odpaliło się jakieś hiperdoładowanie, czy co? Ui. Kurczę, akurat odpaliłem ulta. A dobra, ty też zginąłeś. Ale akurat Dynamike Song Mon Mondiela, bo tutaj jest Dynamike.
Łeb. No kurczę!
Ja też zginąłem.
Jest fail.
Ja też zginąłem.
Uff.
A, a.
Nie, nie wiem. Uuu, bye bye. Hello. Kolejnego ulta akurat miałem, bo mi się załadował. Kurczę.
Ja się zbiłam.
Wiktor.
Ja się zbiłam.
Uważaj!
Ja cały czas klikałem.
Chłopco nie uważa, tylko atakuje. Trzeba też uważać. Proszę, niech da naj... Niech... Tak! Właśnie o to prosiłem. Dobra, okidoki. Łe, do góry nogami telefon! Co ty odwaliłeś?
To.
Do góry nogami było na ekran. No chłopie!
No.
Bo wyłączysz jeszcze odcinek. O kurczę, ile tego. O, ktoś dołączył do naszego klubu. E. Teraz, kurde, cały czas chłop. Sedes, ja nie mogę. Bo patrzcie widzowie, dołączył do nas właśnie przed chwilą taki, taka osoba. Nowość. Bo my gramy i dopiero teraz nam ta nowość.
My ośmiowcem i wygramy.
Taki tutaj. No, a to na tym koncie, na którym gram, to jest Król Triflej trzeci. I mam jeszcze kolejne konto, które jest Król Triflej drugi. I jeszcze moje kolejne konto Kubier. Nie pytajcie, mam jeszcze więcej tych kont. Ja sobie odbiorę. O kurczę. Dużo. I mam Berego. Nie, jeszcze nie. No na tamtym y, moim głównym koncie mam Berego. Bo miałem tysiąc kredytów. Pozbierałem na Leona i sobie zmieniłem na... na tego. Przed chwilą mówiłem jego imię. Na Berego. No kurde. Chłopco co? A to ty co odwalasz? Hmm. Co tak? Kopara cię zatkała? Czy co, że nie gadasz? Koparo. <laughs> Iks de.
No grasz? Bo cię będę nazwał Koparą.
Tak.
Będziesz Wiktor Kopara.
No, stój.
Kur... U, u, jest!
Wygrałem!
A tak prędzej to wygraliśmy. O, X D. O nie, Morty Springaradu mnie zabije.
A mnie nie.
Oj, wait a minute.
Nie zabił.
Nutka zeżre mi koparę. Lecę! Kurczę, było tak blisko. Miał osiemset osiemdziesiąt osiem H P. Kurczę, wzięli mi się na mnie. Odpalaj ulta! Wiktor! Lecisz z atakiem! Ult! Kolejny! A ty sobie biegniesz jakby tak. Biegniesz, a tak naprawdę stoisz. Ty, dostał ostatni pucharek to szesnastej rangi. Czekaj. No, otwieraj Star Dropa.
A ta nam.
A jak tam wygląda? Ja też mam Star Dropa. Dobra. Epicki.
Epicki. Mm, sobie sobie wybrałem. Um,
Ja gram Draco, bo mi się nie fajnie gra. O, <laughs> kolejny. Kolejny Star Drop. Ten jest rzadki akurat. Przy okazji.
tak, to.
A, a. A to ja sobie zagram Coltem. Coltem. Albo nie, Szelką. Aha, ty grasz Szelką, to ja Coltem. A ty po co tu wchodzisz? Chłopie, nie wchodź tu. No! Chłopie! No, poczekaj, odbiorę ci. Ty nigdy nie odbierasz. No i dzięki tobie prawie ci stu, Stu odebrałem.
Ja. Ja jestem szelką. Później ty będziesz szelką.
Shelly Sigma. O, Meguś. Jaką ma uśmiechniętą gębę.
Gdzie jest Mebu?
No, graj zaś. O nie. A! Morty Springaradu mnie zabił.
Oj.
O.
A ty się tu nie rozpłacz.
Ale potem wygram.
No i co mnie to obchodzi? No kurde, Morty Springera tu mnie zabił. Wiesz, wiesz, wiesz. Kurde, gdzie ty wystrzeliłaś ulta?
Tak!
Jest!
Wygrałem!
Jest!
Wygrałem.
Teraz tylko tą rundę. Teraz tylko tą rundę. Ja się nie wychylam tak na przodu. Bo wiem, co to robi. Chłe. Łe. No, dobra. Ja zabiłem Mortisa Pringaradu. I ktoś mnie mnie z... I ktoś... Chyba Colt mnie zabił. Colt Colta się zabił. Jest!
Wygrałam. Jeszcze wygrałam.
Ej, czemu ty masz strzelkę na piątej randze?
I
Miałeś kiedyś chyba wyżej.
teraz ty będziesz strzelką.
Okej, strzeli mam na piętnastej randze, więc nawet wysoko.
Tak!
Co? Jajco.
Jestem na dwójkę.
Jesteś, Wiktor, czasami upo. No grasz?
I'm only here for the trophies.
Muszę pa... Ja. Co? Ci graj.
Mm.
No ile ma...
Ale będę.
Już się wyst... Już myślałam, że mi się wylała woda na komputer. Bo mi się woda przelała prawie.
Tym będę.
No dobra, Coltem teraz. Tylko Coltem nie podchodź. Colt jest na daleko, a ty na blisko lubisz. Więc Wiktor, rób tak, że idziesz sobie i strzelasz tak, a nie, że podchodzisz i strzelasz tak. Po prostu nie z bliska. O, właśnie tak.
Dopiero już potem, jak się zaczyna walka. Dobra, teraz już podchodzisz. Jak będzie jedna osoba, to już podchodzisz. A ty, Wiktor, jesteś początkowy, masz tylko tysiąc pucharków. A ja mam na moim głównym koncie sześć tysięcy.
Wygrałem!
Super!
Sześć. Będę, e, teraz będę. Uwaga, będę się.
No, zapraszajcie mnie do znajomych, dołączajcie do klubu. Mamy w nim na ten czas dwadzieścia osób. Jedynie co mogę powiedzieć, to że tam nie ma...
Będę, uwaga, jestem zelką.
Yy, jed... yy, jedynie co mogę powiedzieć, to że w tym klubie yy, trzeba grać mega świnie. No tego w, osob- yy, w, yy, w opisie nie ma wpisanego, ale za niedługo będzie wpisane. Więc w mega świnie trzeba grać, bo inaczej kick. Czyli do widzenia. No oprócz, jeżeli się usprawiedliwicie, że pojechaliście gdzieś, albo że mieliście karę, że coś takiego. A ty co się gapisz tak? <laughs> Ty co się gapisz tak na moje łóżko piętrowe?
<laughs>
<laughs>
Jestem zelką.
Mm, poczekaj, no czemu ulta? Ulta tylko straciłeś.
A dlaczego?
Jest! Udało się. W końcu. Akurat mam ulta naładowanego.
Będę z boku.
Jezu! Lecę! No kurczę, zablokował mnie ten jeden głupi słup.
A mnie jeszcze nie zablokował.
No ale cię za niedługo pewnie zablokuję, bo ja się zbagowałem. Bo się zablokowałem w ścianie. No, strzelaj, chłopie. Chłopie, jest! A ja sobie teraz zobaczę, ile killi mieliśmy. Ty, Wiktor, jesteś bra- gwiazdą gry! Brawo! Brawo! Jesteś gwiazdą gry!
Ale zobacz, że teraz nie wygram. Albo wygram.
Ale brawo, Wiktor, jesteś gwiazdą gry. Czekaj, mam piątą pasę, a maksymalna to jedenasta. Aha. I dobra. Chociaż, że od dawna już nim nie gram, to sobie zagram Sandy. No kurczę, co mi tak klika? Ej, coś się zbagowało. No. Zagram sobie Sandy. Ty coś znowu. Ty, kolejny! Kolejna osoba jest w naszym... A, tu dołączają osoby, bo zdobyły czterysta pucharków, bo tutaj dołączyła do nas osoba Polinkalowe, a ona ma czterysta pucharków. To chcesz na Berego przełączyć?
Tak. Na tego. Na tego.
No dobra. Przełączyć. No, dołączyła tutaj do nas osoba. Wiktor, ty możesz pokazać. Dołączyła do nas osoba i ona ma czterysta pucharków. To one trafiają, bo tutaj czterysta pucharków, bo oni trafiają do nas, bo osiągnęli czterysta pucharków i ich daje do jakiegoś klubu. Byle jakiego. I trafiło się, że do mojego klubu legendy.
Ja chcę tego.
No kurczę, nie masz Draco.
To mi odblokuj.
No jak?
Odblokuj mi.
Dobra, walić to gramy.
Lako.
A ty co się tak gapisz na mnie jak nawiedzony? Dobra, będziemy już powoli kończyć ten film. Bo my nagrywamy te odcinki po dwadzieścia minut, a już wybiło dwadzieścia minut tego odcinka. Więc tą rundę wygramy i się będę z wami żegnał.
I będzie z...
Wiktor też.
To papa.
Znaczy jeszcze nie, no. Kurczę, ty zawsze się przedwcześnie żegnasz. Lecisz! Ło!
Na wysoko.
Helikopter! Lecisz! Ja nie, nie mogę. Dobra, lecę. Tu, tu, tu. Jest! Brawo, Wiktor, chyba znów jesteś gwiazdą gry. Tak? Nie, tym razem ja jestem gwiazdą gry.
Dobra, ja się będę z wami żegnał, jeszcze odbiorę misję. O, star dropik. Robimy opening star dropów?
Nie.
Wiem. Ja ci klikam, teraz ja mam ten telefon. Ty klikasz tu, a ja klikam tu.
No dobra.
Nie tu. A, tu. Ja tobie wydropłem epickiego, a ty mi bardzo rzadkiego. Czyli to coś działa nawet. No dobra, widzowie. O, jeszcze Wiktor sobie odbierze misję. dziesięć gemów.
To papa.
To ile ma już? Okej, no. To, a, a ja mam jeszcze jakieś misje do odebrania? Tak. Nie, jednak nie mam. Dobra. To papa, widzimy się w następnym odcinku albo w następnym shorcie.